Przepięknie jest. Idziemy sobie teraz już bardzo wygodnym chodniczkiem na Sokolicę, a potem wracamy na Trzy Korony przez Przełęcz Szopka, będzie szybciej, na Trzy Korony na zachód słońca. Zła wiadomość jest taka, że zgubiłem mapkę, gdzieś mi wypadła, także trochę naśmieciłem w Pienińskim Parku Narodowym, ale może ją znajdę, jak będę wracał jeszcze, to posprzątam. Bardzo fajny szlak. Jak nie w Pieninach. Naprawdę bardzo fajny szlak. Taki skalisty. No właśnie, taki skalisty szlak. Ja nie kłamię. Nie kłamię, proszę. No, tu naprawdę się trzeba trzymać tej poręczy. Raczej, proszę bardzo. A czy to już jest ta Sokolica? Nie wiem, ja na Sokolicy nigdy nie byłem. Ciekawe. O. O. Pięknie. Pięknie. Tak, mniemam, że to jest Sokolica. Nie. Oczywiście, że nie. Ale widok jest przepiękny. Wow. Wow. Wow.
Wow. Ale fajna kładka. <laughs> Niezła, niezła, no. Naprawdę. Fajnie się tym idzie. Mhm. No tak to wygląda do góry. Super. Mniemam, że tamten szczyt to był jednak Czertezik. Czertezik. A tutaj taki szlak w dół. No super, naprawdę. Nie spodziewałem się tutaj takiej trudności. A z tej strony co mamy? Radziejowa. Tutaj chyba tak dobrze pokazuję. No i tam są te piękniejsze Pieniny. Wysoka, najwyższy szczyt Pienin. Sławna sosna.
Między Czertezikiem a Czerteżem jest odbicie, taki skrót łatwiejszy. No właśnie omijający Czerteż, no nie, bo tam byśmy szli, a tam aż do góry, a ja tam dzisiaj już byłem. A nie ukrywam, że czas nas troszkę goni, także idziemy tędy, tym skrótem. No i tutaj właśnie na przełęczy Burzana znowu powracamy na ten niebieski szlak, na Trzy Korony, także tutaj jest dużo, dużo szybciej i dużo, dużo prościej. No to idziemy tym niebieskim szlakiem na Trzy Korony. A jakie mam odczucia odnośnie Sokolicy? Bardzo pozytywne. Szlak na Sokolicę przypomina bardziej taki górski niż na Trzy Korony. <clears throat> Dużo jest takich właśnie takich skałek. No i tam też no, ten szlak jest taki bardziej eksponowany, zwłaszcza jak się idzie przez Czerteż i przez Czertezik, tak? Ale super sprawa i jest chyba jeszcze mniej ludzi niż na szlaku na Trzy Korony i na samych Trzech Koronach. No i a widok z góry, no chyba jak dla mnie ładniejszy nawet niż na Trzech Koronach. Także same plusy wyjść tak sobie na tą Sokolicę. Super, chociaż jest to szczyt niższy od Trzech Koron, bo mierzy 747 metrów, ale jest naprawdę warty uwagi. No patrzcie, jaki ładny szlak. Nie, i widok jest super. Takie skałki, także bardzo fajnie, bardzo fajnie. Już się zaczyna to wieczorne światło. <laughs> I hyc, hyc, hyc do góry. No uwielbiam tę porę dnia w górach. Do zachodu słońca została godzinka. Tak chyba od godziny nie spotkałem już nikogo. I tak sobie idę. Zbliżamy się do przełęczy Szopka. Aha, i jest cudownie. Cicho, ptaki śpiewają. Jest tak cicho i pięknie.
Jak się nazywają te kwiatki? Są przepiękne. Jest ich mnóstwo. Cóż my tu mamy? Absolutnie pustą przełęcz Szopka. Macie pojęcie? No absolutnie nikogo. Absolutnie nikogo. Uwielbiam tą porę dnia w górach. Widać te Tatry? Zachęcam, moi drodzy, chodźmy po górach. Chodźmy po górach i podziwiajmy to piękno. Ruszajmy się. Bądźmy zdrowi i sprawni. Super sprawa. Mnóstwo tych kwiatków jest. Jeszcze raz polana Pieniny, ale teraz w pięknym wieczornym świetle. No, jak dla mnie to to jest bajka. Cudo. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Aha. I widać już jezioro Czorsztyńskie i Babią Górę. No przepięknie. Wow. No tam jest jezioro Czorsztyńskie, a za nim Babia Góra, tylko chyba nie widać teraz tak w słońcu, ale cudownie. No zmierzamy na Trzy Korony. Już po tej kładce, nie?
Świat jest piękny. Tak, świat jest piękny. A zwłaszcza góry. A zwłaszcza góry. Tak. Chodźmy po górach i rozkoszujmy się tym pięknem, bo to jest naprawdę cud. Cud natury. Do zachodu słońca zostało jeszcze jakieś 25 minut. Także całkiem sporo. Będę mógł sobie tutaj solidnie odpocząć i co? I się nacieszyć jeszcze tym cudnym widokiem. Przepięknie jest. No chyba kolejny raz nic z tego nie będzie. Słońce zaszło za chmurę, jak przed chwilą żeście widzieli. I co? Może jeszcze wyjdzie, a może nie. Nie wiadomo. Ale ta chmura chyba już słońca nie puści. Może. A może.
Myślę, że wycieczka bardzo udana. Zaskoczyła mnie Sokolica. Jest tam naprawdę pięknie i fajny szlak, taki naprawdę taki, no taki trudniejszy. Nie spodziewałem się takiej trudności szlaku na Sokolicę. I co? To będzie chyba tyle. Już słońce zaszło i nie wyjdzie. Chmury się pięknie rozświetliły teraz. Do następnego filmu. Pozdrawiam.